Lecimy z tematem, proszę Państwa, patrzcie tylko na te cuda. To są cuda. Dziki Chili the Knife, mozzarella fiori di latte i co, jakiś chlebek od Brezowskich, jedyna piekarnia, grecka oliwa, smażymy, bawimy się, będzie ok. Oj, oj, oj. Ostro jedziemy z tematem. Ostro jedziemy z tematem, tutaj troszeczkę tego, ale jak jest dobry nóż, naprawdę to robi robotę. Cudowne pomidorki. Cudowna prawda pomidorków. Pracujemy nad chlebem. Widzieliście to, jeszcze tylko to. Patrzcie na to, czy to nie jest piękne, czy to nie jest piękne. Chodzi o świeżość, o produkty.